Hmm. Tak, te wybory jednostek na samym początku są takie trudne. Weźmy te hop, hobgobliny sobie, żeby były szybsze. O właśnie. I dziesięć do dziewiętnastu. Hmm. Wszyscy na razie są dość trudni. Spróbujemy z-, zastosować tę taktykę. Nie wiem, czy ona działa w rzeczywistości, ale spróbuję mieć najszybszą jednostkę na koniec dnia. No, ty byś mogła sobie tu poczekać. Tak naprawdę. Bo armii i tak nie masz. Lepiej, żebyś miała armię. A ty... A właśnie. Nie wiadomo, jak sobie poradzimy z tymi halabardnikami, więc... Zapis. Z rozkazu cesarstwa ci niebezpieczni buntownicy mają pozostać uwięzieni w lochach aż do śmierci, krzyczy dowódca pikinierów otaczających więzienie. Strażnicy dobywają broni i atakują. No zobaczymy, czy jest taka miażdżąca. Może nie jest tak źle. Pikinierzy są łatwi do liczenia, bo e, mają po dziesięć punktów życia, co jest wyjątkowo dużo jak na jednostkę pierwszego poziomu. No i w sumie tak. Mamy trzynaście magicznych strzał, czyli tysiąc trzysta możliwych obrażeń do zrobienia magicznymi strzałami. Aha, tysiąc trzysta. O! To może jednak się nie uda. Zobaczmy, jak z tym. Dobra, ale mam manę tylko na jeszcze jedne. E, jeszcze jeden łańcuch piorunów. Więc już będę musiał bardziej na jednostkach polegać również. Okej. Jeszcze raz im miotniemy. No i co? Mamy szansę czy nie? <laughs> O! O! No trudno. <laughs> Wrócimy tu później. Nie no, jesteśmy coraz silniejsi i mamy coraz większe problemy. <laughs> No dobra, to oddamy te wojsko Tarnumowi w takim razie. To wtedy sobie spokojnie pójdziemy na tych mnichów. O, to też. W ten sposób.
Ulepszymy sobie gobliny. Tych na razie tu zostawimy. Okej. A Mirlanda sobie czeka. Możemy jej armię tutaj wyciągnąć. No. I, i w sumie jednostki porobię teraz. Wieżę orków zbudujemy. I potem ptaki. Tak, będzie mnie stać na ptaki. dziesięć rudy musi mi zostać. dziesięć kamyczków. O! No dobra, tego to nie będę powtarzał. <laughs> Tak, od razu lepiej, jak mamy ulepszone gobliny. Oj, swoją drogą zero kryształów mieliśmy. To dobrze, że już przejęliśmy tę kopalnię. Yy. W skarbcu krasnoludów też można zdobyć kryształy. Więc mamy tutaj taki bonus, jeśli o to chodzi. No ale z golemami to mogło być lepiej. Zróbmy jakąś ładną zaporę. Troszkę pochronimy tych naszych piesków. Niech się uda. Wolę stracić pięć hobgoblinów niż trzy pieski. Tak, chodźcie. O, tarnum ma dwadzieścia obrony, dwadzieścia pięć ataku. To fajne statystyki. A, w sumie mogłem orków na dwa oddziały rozbić. Może już to miało sens nawet. Dobra, czekamy. Okej. Teraz tak. W sumie... W sumie możemy zaatakować. Może psami też mogłem. Nie pomyślałem. Mm. No i... Chwila, ty masz pięć. Aha, ty masz, masz więcej ruchu niż orkowie. No dobra, spróbujmy w ten sposób. I...
Weźmiemy kontratak jego. Tak, żeby psy mogły spokojnie zaatakować, ale chyba nawet ich mogą rozwalić. No dobra. No to niepotrzebnie straciłem hobgoblina, ale jednego to nawet nie tak źle. Tak, po co tu zrobiliśmy to? Żeby zrobić bardziej przejście. No bo uniwersytet nam nie jest potrzebny raczej. Jak tutaj już mamy wykokszonych bohaterów. Gigantów zostawiamy w spokoju. I to w sumie jest jedyne przejście chyba do wroga na ten moment. Tak sądzę, że to jest przejście do wroga. Bo jeśli chodzi o garnizon, to mam wrażenie, że tam nie ma wroga. Ale się zaraz przekonamy. Dobra, na pewno idziemy na te dżiny teraz. Bo nie ma co zwlekać. Zobaczymy chatkę maga. Aha. No to jednak jest tu wróg. Ale jeszcze się jakoś za bardzo tutaj chyba nie rozwinął. Tym bardziej, że dopiero pierwszy tydzień mija. Z tej strony za to jednak na odwrót. Tutaj nie ma wroga. <laughs> Tak myślałem, że wróg jest zupełnie z drugiej strony. Czyli garnizon rzeczywiście nas chroni przed jakimiś tutaj wredziolami. O, nie można ulepszyć chaty gnoli. Gniazdo wiwern. A weźmy gniazdo wiwern. Niech będą jakieś takie jednostki też dla nas tutaj. Takie szybsze. I idziemy. Oj, przecież da się lepiej. No te ważki takie szybkie. Mm. No właśnie, a może modlitwę? Spróbujemy te ważki załatwić. Nawet nieźle. Heh, tak, ważki rozpraszają pozytywne efekty, które nakładamy na nasze jednostki, więc już <laughs> ważki zdjęły tą modlitwę z nas. Mm. No także one znowu są szybsze od nas. O, to Wszyscy, cały plan się popsuł. Niestety. No i mogłem tu więcej postawić gnoli. Tak, jednak trzeba było użyć tego kręgu zima, zimna. Temu nie są w stanie się oprzeć. Hmm, może wiwerny pierwsze.
No cóż, straty i tak mniejsze. Odzyskamy trochę złota. I Sauruk. Sauruk idzie jeszcze tutaj, może iść po złoto. Przebudziłeś się. Twoje ciało jest ociężałe. Długie włosy mokre od potu przylgnęły do skóry. Mija, se- mija kilka sekund, nim zdajesz sobie sprawę, gdzie jesteś, a w tym czasie sen, który cię zbudził, znika, zapomniany na zawsze. Hmm. Oj, te dżiny. Nie wiadomo, czy słusznie idę teraz do nich. Ale to jest druga kopalnia kryształów. W ogóle jaki malutki teren jest tutaj tego bagna, bo mam wrażenie, że tutaj już nam zamkną zaraz. Szok. No i w sumie... A nie, chciałem powiedzieć, że tutaj też przy tym zamku była tylko tartak, kopalnia rudy i kryształy. Ale nie, faktycznie tutaj jest jeszcze staw z klejnotami, kopalnia złota. Więc nie brakuje nam surowców. Dobra, idziemy na bazyliszki. Bazyliszki nie są takie sprytne jak ważki. Bazyliszki potraktujemy piorunami. O, <laughs> proszę bardzo, już po walce prawie, że. Chyba że dostanie morale wysokie. Ten. Ale nie dostał. No i strzała wystarczy. I kop- kolejna kopalnia nasza. O, a tutaj mamy siedlisko ważek. Szkoda, że nie dojdziemy do niego na czas. Trudno. Mm, Sauruk może tu poczekać, zebrać orków, bo trzeba będzie tutaj zatrudnić jakiegoś bohatera, ale to będzie taka konieczność w przyszłym tygodniu, jeśli teraz wszystko załatwimy. Na pewno gniazdo na urwisku już koniecznie. A tutaj cytadelę. Tak, w cytadeli zbudujemy cytadelę. Będzie większy przyrost jednostek. No i czas na Tarnuma. Zobaczymy, jak to pójdzie. Wygrana jest, ale czy nie jest ona zbyt wielką ceną okupiona? Hmm. No tutaj znowu będzie się nam udzielać mocno ten brak e, zaklęć.
O, Hobgoblin jest tak samo szybki jak wielki dżin. Nieźle. Hobgobliny szybciutkie. Może coś się uda. Ciekawego tutaj. O nie, tarcze ognia! Tak, wielkie dżiny rzucają zaklęcia na sojusznicze oddziały. Tarcze ognia im się udało rzucić, czyli jak ktoś wręcz uderzy tego dżina, to tarcza ognia go poparzy i dostaniemy tak jakby rykoszetem też troszkę obrażeń. No trudno. Nie za dobrze wam z tymi moralami. Hmm. Ktoś tu podleci? Jeszcze nie. No to wykorzystamy okazję w ten sposób. Hmm. No nie wiem. Może tak staniemy. Czekamy. O, miło, że zajęłyście się jedynkami. Może weźmiemy tak, te dżiny większe. No nie, czemu nie wszystkie? Ale za to oberwą. Mocno. I znowu was tutaj zaatakujemy. O, i jeszcze raz. Pieski chyba są wolniejsze, niestety. Ale coś czuję, że i tak straty mamy mniejsze. No i ten z tarczą ognia. O, właśnie. Trzy pieski straciliśmy. No, porównywalne straty dość. Teraz fajnie by było tutaj do tego wroga podejść. Tylko tak, żeby... No fajnie by było po prostu, żeby on nie wszedł do swojego zamku, bo tutaj widziałem jego bohatera, jak łaził. Więc może poczekajmy tutaj gdzieś. Zobaczymy, co on... <gasps> Nie wszedł do swojego zamku. Super. No to jest idealna okazja, żeby tutaj z niej skorzystać. A, tak. Tutaj musimy zrobić miejsce dla ważek. O, hobgobliny. No, nawet bez strat tym razem. Złoto dla nas. Tutaj idziemy po kolejne jaszczurki.
Hmm. Ty zbieraj wszystkich, co tutaj też chcą się dać zwerbować. Trochę klejnotów. O, tutaj jest ognisko. Znaczy obozowisko. Tak łatwo takie rzeczy pomijam czasem. No i tutaj możemy dążyć już do Kapitolu, żeby mieć już maksymalne przychody. Tutaj rojowisko ważek. Niech się roją. Hmm. No i znowu duże pytanie, czy warto tu atakować? Mam wrażenie, że tak. Bandyci, ci brutalni mordercy nie mają zamiaru dyskutować. Wyciągają broń i natychmiast atakują. No akurat chciałem... Zapomniałem też sobie zrobić jedynki. Ohoho, co to jest? Nie, ja nie chcę z tym walczyć bez moich jedynek. E. Gdzie to wczytało? Powinno wczytać tam, gdzie ostatni był zapis. No nie. Tak, przepraszam za ten nieogar. Tutaj. Moje jedynki. A, i znowu zapomniałem, tak, zawsze zapominam o wielu rzeczach. Kupić balistę. Ech, no trudno. O, teraz lepiej poszło. Mm. Dobra, nie będziemy tego powtarzać. Schowamy się szybko w tym zamku. Co? Ale jak to? Jak to jest możliwe? Nie wierzę po prostu. Przecież my musimy załatwić dziewięciu łuczników. To nasi orkowie nie dadzą rady? Co to? Co to za jakaś bzdura? Nie wierzę, że nie dadzą rady. No jak komputer mógł to... Jak komputer mógł to schrzanić? To jest jakieś nienormalne. <laughs> Dobra, teraz siedzimy tutaj. <gasps> Ale on ma przyrosty jednostek, wow. Od razu takie duże. Na starcie pewnie takie miał. Już ma Kapitol. O, to my nie musimy Kapitolu budować. No to my się tutaj zabunkrujemy, przynajmniej na ten jeden dzień. Zobaczymy, co on tutaj e, będzie chciał zrobić, czy będzie chciał nas atakować. E, więc zróbmy sobie więcej złota, bo chciałbym mieć tutaj armię. Swoją drogą, w kuźni możemy balistę zrobić. Damy radę jeszcze troszkę złota? O, damy radę. Z naszego drewna, to nie chcę całego drewna tracić. Niech chociaż pięć zostanie, żeby coś tam dało się jeszcze. Mm. O, żeby coś w naszych... Aha, nie, w naszych zamkach nie ma co kupić teraz. No dobra, to czekamy tu po prostu. Spokojnie. O, zielony dał całkiem daleko łazi. Um, z ociąganiem mianujesz następcę syna Hardaka. E, Okej. Czyli nowego kapitana, tak jakiegoś. Twój wybór padł na ognistego ogra o imieniu Bloodclub. Chociaż nie jest najbłyskotliwszym z kapitanów, Bloodclub robi przerażające wrażenie na polu bitwy. A teraz nastał czas wściekłości i pogromu. Chociaż jak do tej pory zwyciężałeś wszystkie bitwy, wydaje się, że czarownicy zawsze są gotowi i chętni odparować każdy cios. Tak jak zrobili to, przygotowując zasadzkę w Blankach. Teraz nadszedł czas, by Brakadun zadrżało z przerażenia. No i gdzieś tutaj się ruszał ten zielony. Całkiem wysoko. Ciekawe, czy on tutaj ma jakiś zamek też. Swoją drogą Mirlanda ma takie, takie zaklęcie jak aurę artefaktów, które nam na całej mapie pokazuje za pomocą takich gwiazdek, gdzie są artefakty ukryte. No trochę ich jest jeszcze, chociaż jakoś nie za wiele. Gdybyśmy mieli rozwiniętą magię powietrza, to nawet byśmy widzieli, gdzie są wszyscy wrodzy bohaterowie. No. Także szkoda, że nie mamy. Tutaj też mnie interesuje ten monolit przejścia. Mamy też strażnika misji. I mamy bardzo fajną bibliotekę oświecenia, która zwiększa wszystkie atrybuty o dwa. Hmm. A co jeszcze? Aha, jeszcze ma zasoby ziemi. Podobne zaklęcie, ale pokazuje nam zasoby. No i gdybyśmy mieli lepszą magię ziemi, to byśmy widzieli też obszar, jak wygląda ze względu na teren. Także też można by było troszkę lepiej planować tu. No ale dobra. Na razie się tym nie przejmujmy.
Co tutaj wybrać? Legowisko bazyliszków. Czy może ulepszone jaszczurki? Może ulepszone jaszczurki. Niech będą. Chciałbym ze sobą zabrać może jeszcze tych zbrojnych chociaż. Taką armię możemy tutaj teraz troszkę zaszaleć. Więc w tym momencie możemy resztę pieniędzy tutaj zużyć. Na reptilionów. No i na te wiwerny może? Może tak, a może nie. Może coś tutaj warto kupić. No, kupmy lepiej sobie. Fortogrów się nie da, bo za mało drewna. Mm. Oszczędzamy drewno teraz, które sprzedałem. Weźmy H, H T. O, magazyn zasobów jeszcze możemy drugi kupić. To będzie coś. I tutaj chyba tak samo. Też w, w zamku też magazyn zasobów daje drewno i rudę. W każdym razie idziemy... O, teraz na tych cyklopów. Albo może na te ważki. Na ważki chodźmy. <laughs> Tak, w pewnym momencie zwątpiłem, czy to jest dobre. Jeśli pokonamy te ważki, to dostaniemy na pewno jakieś skarby, ale dostaniemy też, uwaga, walcząc w roju ważek, dostajemy też wiwerny. No, no sporo tych ważek. Chyba znowu porwałem się z motyką na słońce. Eee, cały czas jestem jeszcze przyzwyczajony, że mam taką silną armię z poprzedniego. Ile jedna ważka ma tutaj? trzysta sześćdziesiąt ma życia. To za dużo. <laughs> Mm. Mm. Ale nawet nie jest to aż takie, aż tak bardzo niewykonalne, myślę. Spróbujmy w ten sposób coś tu zdziałać. Oczywiście... Aha, ważki i tak są szybsze od nas. No dobra, to ja wczytuję. Ojej, ile, ile faili dzisiaj. To jest coś okropnego. Dobra, daj sobie spokój z tymi ważkami. Później tu wrócimy.
Um, zbierałem, zbierałem wszystko. Okej. No i ty też mógłbyś coś zrobić w sumie. Ale na gigantów nie pójdziesz. O, mógłbyś tutaj pozbierać... Um, tylko weź sobie ulepsz tę armię. A, nie możesz ulepszyć. No to weź chociaż... Nie, Roki zostaw. Mm, o. Te jednostki weźmiemy. No bo Sauruk też może coś porobić. Nie jest bezużyteczny. Zwłaszcza jeśli jakieś słabsze oddziały tutaj będą po drodze. Klasztor możemy przejąć. Okej. No i możemy ich sobie też przygarnąć. Się nam droga rozwidla. O! Opończa przeciwstawienia. U. Wędrowna banda bezpańskich czempionów założyła tu obóz. Podrywają się na twój widok, a ich przywódca krzyczy: czy jesteś na tyle odważny, by walczyć z nami o opończe przeciwstawienia? No jeśli jest was mało, to tak, ale nie wiem, ile was jest. Opończa przeciwstawienia nam daje ochronę pewną przed zaklęciami. O! Niebieski jednak się pojawił na wschodzie. Jak to się stało, że jesteś oddzielony od swojej armii? Krążysz po zamglonych bagnach, otoczony przez cienie prześlizgujące się między, między drzewami o poskręcanych konarach. To pewnie wróg przygotowujący się do ataku. Wyciągasz miecz w oczekiwaniu na nadchodzącą śmierć. Gdy wreszcie ruszają na ciebie, wychodząc ze wszystkich stron, atakujesz tego, który jest na przedzie i zadajesz śmiertelne cięcie. Zbyt późno orientujesz się, że przywódcą była jedyna kobieta, którą kochałeś, Jala. A potem budzisz się w swoim namiocie, zlany potem.